Wyobraź sobie małą wioskę w indyjskim stanie Jharkhand. W tej odizolowanej społeczności życie toczy się według odwiecznych zasad, gdzie każdy krok jest dokładnie wyważany, a tradycje mają ogromne znaczenie. W tej wiosce mieszka młoda dziewczyna Anjali, której życie nagle zmienia się w koszmar. Zostaje brutalnie zgwałcona, a przestępstwo to ma w tej społeczności katastrofalne konsekwencje, nie tylko dla ofiary, ale także dla jej rodziny. W odpowiedzi na tragedię starszyzna wioski gromadzi się, by omówić, co zrobić dalej. Wśród propozycji pada sugestia, by Anjali poślubiła jednego z jej oprawców, aby uratować honor jej rodziny i jej własny. W tradycyjnej logice społecznej takie rozwiązanie ma na celu minimalizowanie szkód w obliczu utraty honoru. Jednakże w tej samej wiosce kobieta, przewodnicząca lokalnego sądu kobiet, sprzeciwia się tej wizji. Sprzeciwia się pomysłowi małżeństwa z gwałcicielem. Honor tej dziewczyny nie zależy od jej oprawcy, mówi. Musimy zapewnić jej prawdziwą sprawiedliwość, nie dodatkową krzywdę. Ta historia została wymyślona przeze mnie, ale to nie znaczy, że nigdy się nie wydarzyła. Ten odcinek, co ciekawe, chciałabym poświęcić Indiom, ale tak naprawdę Indie są tylko kontekstem, takim tłem, które wprowadza nas w szerszą rozmowę o postkolonializmie, o wartościach europejskich, wartościach zachodnich. W skrócie ciężko nam, Europejczykom, ludziom Zachodu, zrozumieć myślenie lokalnych, tradycyjnych społeczności i często przychodzimy do nich jako ten biały zbawca i mówimy im, jak mają myśleć, co mają robić, bez dawania im środków, aby zmienić to myślenie. I myślę, że historia, którą Wam zaraz przedstawię, która wydarzyła się naprawdę, rzuci światło na to, co właśnie powiedziałam i myślę, że zrozumiecie lepiej, o co mi chodzi. Więc ostatnio na Netflixie obejrzałam dokument Zabić Tygrysa, To Kill a Tiger. I jest to historia rodziny ze stanu Jharkhand, czyli ze stanów środkowych Indiach, która mierzy się z tragedią, bo dochodzi do brutalnego zbiorowego gwałtu na kilkunastoletniej dziewczynce. Ona ma chyba w tamtym momencie 12 czy 13 lat. Historia wygląda tak, że dziewczynka jest na weselu, które odbywa się w wiosce. Ta wioska jest bardzo mała, to społeczeństwo jest bardzo zżyte, każdy każdego zna. Na tej wiosce, na tym weselu bawi się cała wioska. Wiecie, możecie to sobie wyobrazić. I dziewczynka napotyka w drodze do domu trzech starszych chłopców, Chłopców, mężczyzn, bo oni są już pełnoletni. I oni namawiają ją, żeby została na tej imprezie. Więc dziewczynka się zgadza, ale zamiast zabawy zostaje brutalnie zgwałcona przez wszystkich trzech. Wraca do domu i opowiada o tym ojcu. Ojciec oczywiście z matką reagują tak, jak dla nas normalny ojciec i matka by zareagowali, czyli od razu chcą zgłosić tą sprawę służbom. I tutaj jest pewien problem, dlatego że w tej społeczności, w tych społecznościach lokalnych takie konflikty, problemy najpierw załatwia się we własnym kręgu. Czyli zbiera się taka starszyzna i dyskutują, co mają zrobić i tak dalej. Jednak tutaj mężczyzna po usłyszeniu, że takim rozwiązaniem, najlepszym rozwiązaniem byłoby wydanie tej dziewczynki za jednego z gwałcicieli, idzie dalej. I ci rodzice właśnie po usłyszeniu tego wyroku tej lokalnej społeczności i pomocy szukają u szefa dystryktu. I ten szef dystryktu, co ciekawe, mówi, że lepiej by było to rozwiązać lokalnie w wiosce. I to mnie pierwsze, co uderzyło właśnie w tym dokumencie, bo to było w jakichś pierwszych minutach, że każdy problem dotyczy każdego w tej wiosce. To są takie zbiorowe wyroki po prostu wydawane i trzeba się ich słuchać, bo jak ich się nie posłuchasz, no to występujesz nie tylko przeciwko tym przestępcom, ale całej wiosce. W dalszej części rodzice korzystają z pomocy Srijan Foundation. I z tego, co wywnioskowałam, to jest fundacja właśnie pomagająca ludziom, którzy potrzebują wsparcia prawnego i nie mają pieniędzy, aby wykupić własnego prawnika. I sytuacja wygląda tak, że ci prawnicy pochodzą z większego miasta i dlatego widać, kiedy oni przyjeżdżają do tej wioski, żeby porozmawiać właśnie z rodzicami, czy z tą dziewczynką, czy w ogóle z mieszkańcami tej wioski, to widać taką różnicę klas po prostu, że oni tam przychodzą i cała ta wioska na nich patrzy. Trochę mi się to skojarzyło z taką Martyną Wojciechowską, co przyjeżdża gdzieś na koniec świata i wszyscy na nią patrzą. No i sytuacja wygląda tak, że cała wioska odwraca się od tej rodziny. Dlatego, że rodzina nie chce podążyć za tym, co ta wioska każe im robić. I ci przestępcy nie, z tego co wynika z tego dokumentu, nie są jakoś piętnowani przez tą społeczność wioski, a raczej im się to wybacza i zwala się winę na tą dziewczynkę. I wiele tutaj właśnie ludzi z tej wioski mówi, co ona robiła tak późno z tymi chłopakami, ma nauczkę. Nie zwraca się uwagi na to przestępstwo jako takie. I w dalszej części jest pokazane, jak ten ojciec głównie walczy właśnie z tym systemem. I jest pokazane, jak wioska i poszczególni mieszkańcy się odgrażają temu ojcu, bo co ciekawe, jeden z tych gwałcicieli to był kuzyn tej dziewczynki, która została zgwałcona. No i ojciec tego jednego z gwałcicieli, on odgraża się, że po prostu, że ich podpali, że ich zabije, już nie pamiętam, jakie to były groźby konkretnie, ale cała wioska w skrócie albo się odgraża, albo odsuwa ich od w ogóle życia w tej społeczności. I ten ojciec i ta matka właśnie opowiadają w tym dokumencie, że muszą spać na zmianę w nocy, bo boją się, że ktoś ich po prostu zaatakuje w nocy. I to jest ciekawe, <laughs> jak tą ofiarę, nie? Się piętnuje, nawet nie ofiarę, ale całą jej rodzinę. Nie za to, że konkretnie, że ona została zgwałcona, tylko za to, że oni nie chcą się podporządkować tej społeczności, tym tradycjom i tak dalej. No i moja ulubiona scena z całego tego dokumentu, która w ciekawy sposób przedstawia, ją w ogóle sobie przywoływałam potem w głowie parę razy i próbowałam ją tak zinterpretować i myślałam, właśnie ta scena mnie trochę zainspirowała do tego odcinka. I wygląda ona tak. Przyjeżdża do tej wioski jedna z prawniczek organizacji. I mam wrażenie, że one nie tylko tam chcą pomagać tym poszczególnym ofiarom, ale też trochę edukować tych ludzi z wioski i trochę zmieniać ich styl myślenia. I jedna z tych prawniczek wychodzi do kobiet z tej społeczności. Te kobiety siedzą na ziemi, rozmawiają, tworzą taki krąg. I ta prawniczka trochę jak taki kosmita, bo widać, że ma inne ubrania, po prostu widać, że jest trochę innego świata, siada wokół nich i stosuje taką technikę, którą właśnie stosują kobiety z tych sądów kobiet, o których odpowiem w kolejnej części odcinka. Stosuje taką technikę, aby ułatwić, jakby przekonać te osoby, że każda kobieta zasługuje na szacunek. I ona właśnie mówi tak, czy chciałabyś, żeby twoja córka musiała wyjść za swojego gwałciciela i tak dalej, więc stosuje się taką technikę, że porównuje się te ofiary do ich własnych członków rodzin, aby taką większą empatię wywołać w nich.
No ale w końcu dochodzi do rozmowy z jedną ze starszych właśnie kobiet z tego kręgu, a tą prawniczką. I rozmowa wygląda tak. Starsza kobieta mówi: małżeństwo to jedyne wyjście. Ten chłopak zhańbił jej dom, więc czemu ślub z nim jest czymś złym? I wtedy prawniczka odpowiada, bo wtedy każdy chłopak mógłby zgwałcić dziewczynę, która mu się podoba, żeby wziąć z nią ślub. A wtedy starsza kobieta mówi, ona musi wyjść za niego, bo nie może już za innego. I wtedy prawniczka nic nie odpowiada i scena się urywa. I na początku ja się tak zbulwersowałam tym podejściem tej starszej kobiety. Ona trochę jest takim czarnym charakterem w tym dokumencie. Nie tylko ona, ale między innymi, bo widać w niej takie zimne, wyrafinowane podejście, nie? Że jest taka zasada i trzeba zrobić tak, jak robiliśmy przez ostatnie wieki. Ale potem pomyślałam o tym z trochę innego punktu i mi się wydaje, że ta prawniczka dlatego jej nie odpowiedziała, bo ona oczywiście zdawała sobie sprawę z panujących tradycji w tym społeczeństwie i z tego, jak wyglądało to życie na wiosce w Indiach przez poprzednie wieki. I wydaje mi się, że to mogło wynikać z tego, że jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, a być może wciąż tak jest, nie wiem, ale mam nadzieję, że się dowiem, bo za 2 miesiące będę na takiej właśnie indyjskiej wiosce, więc możliwe, że uda mi się z kimś porozmawiać na ten temat. Ale myślę, że kiedy ta kobieta, starsza kobieta była dziewczynką, to życie wyglądało tak, że jak dziewczyna nie znajdzie sobie męża, to umrze z głodu. I tyle. I nie ma tutaj bycia wybrednym co do swojego męża. I myślę, że chodziło jej o to, że naprawdę chciała zminimalizować te szkody dla tej dziewczyny, bo mimo tego, że ona może ją winiła za to, nie wiadomo, bo ta prawniczka w ogóle zadała jej pytanie, czy myślisz, że to wina dziewczyny? Ona powiedziała, nie wiadomo. Tak jakby w jakimkolwiek scenariuszu ta dziewczyna miałaby być winna temu, co jej się stało, nie? Przecież była dzieckiem po prostu. I nawet jeśli ta starsza kobieta mogła ją winić w jakiś sposób za to, chociaż tego nie okazywała, to chciała dla niej jak najlepiej. Dlatego, że wiedziała, ona tak wypowiada takie słowa, ona musi wyjść za niego, bo nie może już za innego. Jeśli ona nie wyjdzie za niego, to nic więcej jej nie zostanie, bo nikt nie będzie chciał jej utrzymywać do końca życia. Potem jej rodzice umrą i tak dalej, i tak dalej. I ta kobieta zamiast płakać nad rozlanym mlekiem, chce coś zrobić, nie? Nie chce, żeby ta dziewczyna skończyła jako taki kompletny odludek w tej społeczności. Chce, żeby Przetrwała jakoś. I myślę, że ta starsza kobieta nie wiedziała, że teraz ta młoda dziewczynka, która została ofiarą, ma różne możliwości, że mogłaby może wyjechać do miasta, chociaż to też nie jest powiedziane w tym filmie, dlatego że ta rodzina jest bardzo, bardzo, bardzo biedna. To jest społeczeństwo rolnicze. W jednym z tych ujęć widać, jak ten ojciec właśnie żali się, że nawet nie ma wystarczającej ilości żywności dla tej rodziny. Więc widać, że jest ciężko i że być może ta dziewczynka nie miałaby wielu innych dróg, a na pewno w głowie tej starszej kobiety nie miałaby wielu innych możliwości niż wyjście po prostu za kogokolwiek. I to mnie skłoniło do takiej konstatacji, że naprawdę ciężko nam wejść w głowy tych ludzi z tych tradycyjnych społeczności. I ten motyw z tego filmu skojarzył mi się właśnie z takimi wątkami, na które często natykałam się podczas moich studiów, gdzie właśnie często rozmawialiśmy o postkolonializmie, o wpływie tych naszych zachodnich wartości na kraje trzeciego świata, gdzie często właśnie zwracano naszą uwagę na to, że te kraje sprzeciwiają się niektórym tym prawom. No i jest taki w ogóle ruch cały, który sprzeciwia się na przykład prawom człowieka. Niektóre kręgi właśnie tych krajów rozwijających się twierdzą, że te prawa człowieka zostały skonstruowane bez jakiegokolwiek wkładu tych osób z tych krajów rozwijających się. I właśnie to jest taki, wiecie, motyw białego zbawcy, który przychodzi i chce zbawiać świat, który <laughs> najpierw zepsuł, tak? Mówią, że słuchajcie, wy nie znacie tak naprawdę naszych tradycji, nie wiecie, jakie u nas są dokładnie problemy, tylko my możemy je zrozumieć. Te prawa człowieka zostały skonstruowane w ogóle bez naszego wkładu i wy nie wiecie tak naprawdę, co jest nam potrzebne. A teraz próbujecie siłą te prawa człowieka aplikować w te nasze społeczności. Ta społeczność właśnie prawnicza, ale to też się przykłada, zaraz wam wyjaśnię, o co mi chodzi, bo ta społeczność prawnicza właśnie szukała sposobów, jak aplikować te dobre wartości, te dobre ideały w te tradycyjne społeczności, ale nieinwazyjnie. Tak, aby połączyć te obie kultury, żeby połączyć tą kulturę Zachodu, ale w taki sposób, żeby ona nie była tak obca dla tych tradycyjnych społeczności.
No i podczas wykładu na mojej magisterce z przedmiotu, który bardzo lubiłam, słyszałam o czymś takim, co nazywa się Nari Adalats, czyli kobiece sądy. To jest dosłowne tłumaczenie z hindi. I to była inicjatywa, która powstała w Indiach, aby wspierać kobiety w ich walce o sprawiedliwość, szczególnie właśnie w kontekście małżeństw i rodzin. I właśnie to powstanie tych sądów mogło mieć miejsce dzięki sponsorom holenderskim. Właśnie Holandia udzieliła dużego wsparcia finansowego i dzięki temu taka inicjatywa w latach 90. mogła się ziścić. Początki właśnie Nari Adalat sięgają lat 90. w indyjskim stanie Karnataka. Tam zaczęto właśnie tworzyć te lokalne sądy, które miały zapewnić kobietom pomoc właśnie w takich tradycyjnych, lokalnych społecznościach. Oczywiście te kobiety spotykały się z przemocą domową, dyskryminacją, różnymi formami niesprawiedliwości, więc te lokalne sądy kobiet miały naprawdę przydać się w Indiach. I właśnie jednym z przykładów sukcesu tych sądów jest historia Sanu, młodej kobiety z małej wioski w północnej Karnatace. Została ona wydana za mąż jako dziecko, a kiedy w końcu zamieszkała z mężem, odkryła, że poślubił on już inną kobietę. No i wtedy Sanu doświadczyła dyskryminacji, przemocy ze strony męża i wróciła do rodziców. I mimo oporu ze strony męża, to Nari Adalat interweniował, angażując w to różnych aktorów, bo to byli lokalni liderzy, mieszkańcy wioski, policja. I w końcu dla Sanu udało się wywalczyć alimenty, co było bezprecedensowym osiągnięciem w jej społeczności. Ale dlaczego mówię o tych sądach? Dlaczego w ogóle skojarzyłam te sądy z tą pierwszą historią z tego dokumentu? Dlatego, że te kobiety są wykształcone jako paralegals, próbują implementować te prawa człowieka takie, jak my znamy, ale przy pomocy i przy znajomości lokalnych zwyczajów. Podam Wam teraz przykłady, które to ilustrują. To jest właśnie forma takiej hybrydy, takiej konwersacji międzykulturowej. I właśnie jeden z przykładów, kiedy używa się tych tradycyjnych norm i wartości w celu osiągnięcia jakiegoś wyniku, celu, gdzie aplikowano by właśnie te prawa człowieka, prawa kobiet, jest uwzględnianie norm społecznych w procesie negocjacji. I to jest właśnie to, czego użyła ta prawniczka, siedząc w tym kręgu kobiet. Ona nie odnosiła się do jakichś abstrakcyjnych, wiecie, norm, że kobieta powinna, nie wiem, być chroniona od przemocy domowej.
Oni w tych konwersacjach z tymi lokalnymi społecznościami odnoszą się do tego, co oni cenią najbardziej, czyli te relacja jednej osoby do drugiej. Czyli ta kobieta nie istnieje jako taka trochę, tylko jest czyjąś szwagierką, jest czyjąś córką, jest czyjąś siostrą. To te lokalne społeczności mogą bardziej przetrawić niż to, że ta kobieta, będąc po prostu istotą ludzką, ma prawo do czegoś. Oni mówią tak, jak poczułobyś się, gdyby twoją siostrę spotkała właśnie taka sytuacja i tak dalej, i tak dalej. Oni odnoszą się właśnie do tych relacji, jakie te poszczególne osoby mają z innymi kobietami w społeczeństwie. Następną rzeczą, która wydaje mi się taka bardzo pomocna w procesie w ogóle, jest taką praktyczną sprawą, która bardzo wiele wnosi do całego procesu, jest dostosowanie pór, procesów, negocjacji do rytmu życia wioski. Tak, aby nikt nie poczuł się wykluczony, tak, aby nikt nie musiał rezygnować z czegoś, aby przyjść właśnie do tego sądu. A kolejną rzeczą na przykład, to już trzeci aspekt, który jest przykładem, jak te sądy wykorzystują lokalne tradycje, jest uwzględnianie ważnych osób w wioskach, tych autorytetów. Nie działa się przeciwko systemowi, tylko uwzględnia się ten system. I tutaj na przykład te procesy i na przykład zbieranie dowodów, rozmowy ze świadkami, to dzieje się w wiosce, to dzieje się właśnie w tych kręgach. Do tego wykorzystywana jest starszyzna, te osoby, które mają autorytet. Dzięki szacunkowi dla tych lokalnych struktur władzy, te sądy efektywniej wdrażają te swoje programy. I co ciekawe, to to, że te sądy nie wydają takich wyroków wiążących prawnie, tylko te wyroki są ważne w tej społeczności. I w ogóle to brzmi śmiesznie trochę. Ja już kiedyś o tym rozmawiałam w innym odcinku z moim przyjacielem, Oliwierem, innego podcastu, że te sądy działają dzięki hańbie i ośmieszaniu jakby tych przestępców. I zaraz wyjaśnię, o co chodzi, bo kiedy już ten sąd kobiet wyda wyrok, na przestępstwo, na przykład gwałciciela, to ten gwałciciel nie może iść do więzienia, bo ten wyrok nie jest wiążący prawnie, ale zamiast tego dochodzi do takiego zhańbienia i ośmieszania tej jednostki w wiosce. I to też jest lokalna tradycja, to znaczy to trochę źle brzmi, ale myślę, że możecie wyobrazić sobie, o co chodzi, że ten przestępca zostaje napiętnowany po prostu i to jest jego kara. To jest używanie właśnie tych starszych form kary, które są, myślę, że trochę bardziej akceptowalne w tej wiosce. I dlatego wybrałam ten przykład Nari Adalatów, bo on świetnie pokazuje, że jest możliwe to łączenie lokalnych norm z nowoczesnymi ideami praw człowieka. I on właśnie pokazuje, jak można szanować te różnice kulturowe, a przy okazji promować coś, promować tą równość i sprawiedliwość społeczną. I to jest taki przykład prawny, ale wydaje mi się, że można go przełożyć na wiele innych możliwych instytucji albo programów, które właśnie mogłyby zajmować się takimi sprawami przestępstw, ale i nie tylko, bo nie chodzi tu tylko o przestępstwa, chodzi po prostu o promowanie jakichś dobrych norm. Jednak co chciałam powiedzieć w tym odcinku i co oddać, to że często trzeba spojrzeć z perspektywy tych właśnie lokalnych społeczności, mimo że możemy tego nie akceptować. To musimy starać się zrozumieć, o co chodzi tej, wiecie, starej kobiecie w tym kręgu, że trzeba wejść trochę w jej buty i przypomnieć sobie, że ta kobieta na pewno dorastała w ogóle w innej społeczności niż my. I ciężko wytłumaczyć takiej osobie z tradycyjnej społeczności, że to myślenie jest złe. Taką zależność też możemy znaleźć w naszych społeczeństwach. Przecież wiemy, jak ciężko jest przetłumaczyć niektórym osobom coś. Nie wiem, na przykład mimo tego, że mamy dowody naukowe, że Ziemia jest okrągła, ciężko przetłumaczyć płaskoziemcom, że tak jest. I tutaj nie trzeba być z lokalnej, tradycyjnej społeczności trzeciego świata, żeby być upartym i mieć klapki na oczach. I wydaje mi się, że dlatego musimy podchodzić z taką empatią i zrozumieniem dla tych lokalnych tradycji. Trzeba zrozumieć, że to, z czym my przychodzimy, nie zawsze jest dobrym rozwiązaniem, że może być odbierane jako taka inwazja w ten ich porządek i że musimy nauczyć się współpracować i musimy wchodzić w dialog, nawet nie taki werbalny, ale w dialog taki międzyzwyczajowy. I to wszystko na dzisiaj w Co Ciekawe, ale chciałabym też od razu zapowiedzieć, że ten temat nie jest jeszcze zakończony, bo podam jeszcze jeden przykład takiego niezrozumienia z naszej strony innych kultur. W tym kontekście będzie to religia, to będzie islam i chciałabym właśnie poruszyć sprawę europejską, bo akcja tej sprawy, którą też poruszę, toczy się właśnie w Grecji. I też myślę, że jest szalenie ciekawa, więc na pewno jeszcze spotkamy się w tym podcaście z kulturą, z wartościami i z naszym subiektywnym rozumieniem dobra. Dzięki. Do usłyszenia.